Panie ministrze, skąd w Platformie taka determinacja w sprawie Caracali? Przecież wiadomo jedno na pewno, że to był niekorzystny kontrakt dla Polski. Dlaczego oni tak cały czas przy tym grzebią?
Ja nie chcę bawić się w interpretację zachowań parlamentarzystów Platformy Obywatelskiej. Rzeczywiście wzbudza zdziwienie forma, w jakiej posłowie i posłanki Platformy zwrócili się do MON-u. My oczywiście zgodnie z ustawą udostępniamy wszystkie dokumenty parlamentarzystom, którzy są nimi zainteresowani. Wczorajsze wydarzenie miało raczej charakter eventu medialnego, ale oczywiście pismo wpłynęło, zostało doprecyzowane, o jakie dokumenty paniom i panom parlamentarzystom chodzi i dzisiaj przekazałem pismo, w którym zapraszamy w przyszły piątek do zapoznania się z tymi dokumentami w Ministerstwie Obrony Narodowej. Idę w tej chwili do klubu Platformy Obywatelskiej z pismem, z odpowiedzią. Zapraszamy nasze koleżanki i kolegów parlamentarzystów z Platformy Obywatelskiej w przyszły piątek, za tydzień, do Ministerstwa Obrony Narodowej, gdzie będą mogli zapoznać się zgodnie z ustawą z interesującymi ich dokumentami.
Te wszystkie informacje, to co zobaczymy w MON-ie, to co zobaczymy, te informacje, które dostaniemy od ministra koordynatora służb specjalnych oraz odpowiedzi na nasze interpelacje będą składały się na pełen obraz tego, czy osoby, a może nie czy, bo to już o tym wiemy, pan Berczyński przecież sam to przyznał, ale w jakim zakresie i kto wpływał na wykańczanie Caracali, wpływał na największy w historii polskiego wojska przetarg, szalenie istotny i z punktu widzenia budżetowego, ale przede wszystkim bezpieczeństwa i jakości funkcjonowania polskich sił zbrojnych.
To jest właśnie ta dobra zmiana, bo my nie działamy tak jak Platforma Obywatelska w 2012 roku, która posłowi Arkadiuszowi Czartoryskiemu odmówiła dostępu na podstawie tej samej ustawy, tego samego artykułu do dokumentacji, a usłyszał od prawników w Sejmie, że ten zapis ustawowy nie jest obciążony żadną sankcją, w związku z tym nie może dochodzić swoich praw. My jesteśmy absolutnie otwarci, nie mamy nic do ukrycia.
Czy CBA bada sprawę tego przetargu? Bo tutaj było bardzo wiele dziwnych rzeczy. Francuzi właściwie szli jak po swoje, a Platforma bardzo krzyczała.
Przy tym przetargu było bardzo wiele wątpliwości, między innymi z tego względu kilka miesięcy temu ja złożyłem wniosek do Centralnego Biura Antykorupcyjnego o zbadanie wszystkich procedur towarzyszących temu przetargowi. Później prokuratura również podjęła takie badanie i wszyscy z niecierpliwością czekamy na zakończenie tych sprawdzeń. Rzeczywiście było wiele znaków zapytania. Myślę, że z punktu widzenia polskiej racji stanu, wiarygodności instytucji państwa. Wszystkie te wątpliwości powinny być jak najszybciej rozstrzygnięte.
Macron, który jest takim prawie pewnym kandydatem na prezydenta Francji, był w zakładach Whirlpoola, które mają być przeniesione do Polski, a straszy sankcjami wobec Polski. A jak to rozumieć?
No, rozumieć to trzeba w ten sposób, że polityk, który jest w trakcie kampanii wyborczej, wykorzystuje nasz kraj do jej prowadzenia. No to jest przykre, nam się to nie podoba, my nie zgadzamy się z takim sposobem prowadzenia polityki. Głośno mówił o tym wczoraj rzecznik rządu, pan Bochenek.
No dobrze, ale czy to oznacza, że Francja będzie w zamian za fakt, że nie chcieliśmy podpisać niekorzystnego kontraktu na Caracala albo mamy na tyle dobry rynek, że fabryki decydują się na przenoszenie produkcji tutaj do Polski, będą nakładać na nas sankcje?
Francja jest zainteresowana współpracą z Polską w szeregu dziedzin, również w dziedzinie gospodarczej współpracy. Rozmawiamy z Francją na temat dostaw wybranego sprzętu dla Wojska Polskiego. No naprawdę nie należy rozdmuchiwać drobnych wydarzeń czy jakichś nieprzemyślanych wypowiedzi, które, tak jak powiedziałem, wpisują się niestety w kampanię wyborczą, która trwa we Francji.